Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty i upadłszy na kolana prosił go: jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus, zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Zaraz trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc mu: bacz, abyś nikomu nic nie mówił, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przypisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło, także Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych, a ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, chciałbym, abyśmy tę myśl homilijną przeprowadzili w oparciu o takie dwa momenty, takie dwa aspekty tego Słowa Bożego. Pierwszy jest to społeczny wymiar grzechu, a drugi to będzie właśnie trąd, trąd grzechu. Po pierwsze, człowiek z natury jest społeczny. Widzimy to już w stworzeniu Adama, kiedy posiada cały raj do swojej dyspozycji, buduje wszelkie relacje ze wszystkimi innymi stworzeniami, natomiast czuje się niedopełniony. I Bóg te dopełnienie, można powiedzieć, wypełnia w postaci kobiety. Relacja, relacja równorzędna, relacja osób. I można powiedzieć, że człowiek od samego początku jest ciągle otoczony osobami. W rodzinie, w przedszkolu, w żłobku, w szkole, w pracy. Wciąż jesteśmy między ludźmi. Mamy na siebie oddziaływanie. I to zarówno te oddziaływanie dobre, ale także te oddziaływanie niepożądane, złe, można powiedzieć moralnie grzeszne.
I warto by było spojrzeć dzisiaj na tę sytuację tego trędowatego jako na odpowiedzialność za innych. Zobaczcie, że Księga Kapłańska, w pierwszym czytaniu o tym słyszeliśmy, nakazuje, że kiedy człowiek dostrzega na sobie chorobę trądu, ona była wtedy nieuleczalna, nie tak jak dzisiaj, to nakazywało temu człowiekowi w imię miłości do swoich bliźnich zmienić swój sposób postępowania, nawet fizycznie odróżnić się od ludzi, włosy w nieładzie, szaty rozerwane, mieszkanie na, na odosobnieniu, po to, żeby ratować wspólnotę, żeby ratować bliźnich. Każdy grzech, można powiedzieć, ma też znaczenie społeczne. Każdy grzech dotyka nie tylko mnie osobiście, nie tylko mojej relacji względem Pana Boga, ale można powiedzieć, że każdy mój grzech, jakbyśmy tak uczciwie go rozłożyli na czynniki pierwsze, ma także wpływ na moje relacje względem drugiego człowieka. Moje słowa, moje czyny, moje wybory. I albo to są czyny, wybory pozytywne, dobre, pożądane, albo właśnie to są czyny, wybory, które gdzieś człowieka niszczą. Święty Paweł powie, że wszystko, cokolwiek robimy, nawet kiedy jemy, kiedy pijemy, mówi, czy cokolwiek innego czynimy, na chwałę Bożą możemy czynić, ale równie dobrze to samo można by było zrobić nie na chwałę Bożą. Zatem te wszystkie nasze czynności codzienne, można powiedzieć takie prozaiczne, mogą albo budować, albo nie budować. Wiara też ma charakter, można powiedzieć, społeczny, relacyjny. To, co pobrzmiewa gdzieś w niektórych wystąpieniach publicznych, że wiarę trzeba przeżywać tylko w zamknięciu, w kościele, w salkach katechetycznych, w zaciszu domu. Niektórzy nawet posługują się na poparcie tej tezy tym cytatem z Pisma Świętego, kiedy Jezus mówi, kiedy się modlisz, wejdź do swojej izdebki, się zamknij. Ale trzeba całościowo patrzeć na Słowo Boże. W innym miejscu Chrystus mówi, to co wam mówię po cichu, głoście na dachach. Wiara również ma charakter społeczny, ma także charakter relacyjny. Jeżeli człowiek chce kochać drugiego człowieka, to z jednej strony musi patrzeć na swoje zachowanie, musi patrzeć na swoje odniesienia do drugiego człowieka, bo można albo do wiary pociągać, albo można kogoś do wiary przeszkodzić. I można powiedzieć, że te prozaiczne rzeczy, tak jak święty Paweł mówi, one mogą pociągać albo przeszkadzać.
To, co robimy, można powiedzieć, w tak zwanym wolnym czasie, to, co robimy poza strefą sakrum, w której tutaj jesteśmy. Czy to pociąga, czy nie pociąga do Chrystusa? Żyjemy w bardzo dziwnych czasach. Myślę, że to obserwujecie. Zobaczcie, że ten trędowaty musiał z daleka krzyczeć: uwaga, trąd, nie podchodźcie, byście się nie zarazili. Wydaje się, że dzisiaj żyjemy w czasach, kiedy rzeczywiście nawet na naszych ulicach, co niedawno żeśmy obserwowali, słychać ten trąd. Słychać głośne wołanie, słychać bluzgi, wyzwiska, przeklony. To nie tylko kontekst tych marszy, marszów, ale to także kontekst, można powiedzieć, codzienności naszej. I można było powiedzieć, że człowiek domaga się, żeby nazwać to dobrem. Że im człowiek głośniej krzyczy, im bardziej jest wulgarny, to chce, żeby to było nazwane jako norma. Pomieszanie zupełnie pojęć. Trędowaty miał krzyczeć, by osłonić wspólnotę, by osłonić bliźnich. A można powiedzieć, że na naszych oczach dokonuje się jakby wszystko odwrócenie. Trąd rzeczywiście jest krzyczany, grzech jest krzyczany, wychwalany. Nie żeby wspólnotę ochronić, żeby ludzi ochronić, żeby ludzi przestrzec, nie róbcie tak. Wprost przeciwnie, tu chodzi o to, żeby zacząć ten grzech nazywać normą. By można powiedzieć, znieść granicę pomiędzy dobrem a złem. By ta granica była płynna, by ta granica zależała tylko od człowieka. I można powiedzieć, że co jak co, ale to zło dzisiaj jest tak krzykliwe, tak bezczelne, bo nawet tak się wlewa różnymi kanałami, bo chce być zauważone. I wydaje się, że bardzo często gdzieś ulegamy właśnie takim manipulacjom tego zła, że zaczynamy przyzwyczajać do tego zła. Gdzieś brakuje nam takiego, można powiedzieć, zastopowania tego zła. Zobaczcie, jak przebywamy w jakimś towarzystwie, że najczęściej za tym towarzystwem płyniemy. Chociaż czasami wewnętrznie nie zgadzamy się z taką czy innym zachowaniem, taką czy inną postawą. Chociaż wewnętrznie to nie jest po naszemu. Ja to obserwowałem choćby w naszej szkole, już może kiedyś o tym wspomniałem. Najwspanialsze imprezy z okazji Dnia Nauczyciela są w piątek. Czemu nie w sobotę? Czemu nie w poniedziałek? W piątek. Zdecydowana większość, jak nie wszyscy nauczyciele ochrzczeni. Z chodzeniem do kościoła to pewnie różnie.
Ale ludzie wierzący, impreza w piątek i nie stać kogoś, żeby stać, powiedzieć nie, nie róbmy w piątek. To jest taki przykład, można powiedzieć, bardzo drobny. Można powiedzieć, że prawie nieistotny, ale to jest taki moment, gdzie rzeczywiście nie umiemy się przeciwstawić złu, zapominając o tym, że to zło gdzieś się rozlewa. I to zło jest na tyle bezczelne, że chce, żebyśmy uznali to za normę. Zobaczcie, na ile grzechów myśmy już przyzwolili. Na ile, jak to się nazywa, sytuacji żeśmy już klepnęli. W mojej rodzinnej parafii, w rodzinnym mieście raczej. Odszedł ksiądz z kapłaństwa. Co się stało? No słyszę, jak ma żyć na dwa fronty, to niech lepiej rzuci. Jak się ma męczyć, to niech rzuci. To tak samo się dzieje w małżeństwie? No może właśnie tak się dzieje, że skoro samemu człowiek nie walczy małżeństwo, to może później rozumie księdza, który rzuca kapłaństwo. Ale co ciekawe, rozmawialiśmy kiedyś o jednej sytuacji, zadzwonił do mnie człowiek, mówi, a ja już proszę księdza to widziałem z rok temu. To coś ty robił. Czemu cię nie było stać pójść do tego kapłana, powiedzieć, księże, ja chcę mieć księdza, w księdzu księdza. Niech się ksiądz ogarnie. To samo jeżeli widzisz, że się rozpada czyjeś małżeństwo, czemu nie reagujesz? To często zaczyna się od drobnych rzeczy. Dziwne znajomości w pracy, jakieś pozostawanie po godzinach i tak dalej. I ludzie to widzą. To nie jest tak, że ludzie tego nie widzą. Oczywiście mamy na to starą zasadę, nie moja sprawa, co się będę wsadzał. No tak, nie twoja sprawa. Grzech ma także wymiar społeczny. Przecież jeżeli tyle rodzin jest rozwalonych, jeżeli teraz są te odejścia z kapłaństwa, przecież to działa później. Nagle się okazuje, że człowiek pyta, to jak to? Przed chwilą siedział, mnie spowiadał, a teraz co? Prowadzi dzieci do tego samego przedszkola? W rodzinach? Tu był ojciec, teraz już nie jest ojciec. Zło jest na tyle bezczelne, powtarzam to chyba po raz trzeci, że ono chce, żebyśmy nazywali je normą. I my na to nie możemy pozwalać. Tu nie chodzi o to, żeby potępić grzesznika, ale chodzi też o to, żeby w imię miłości do wspólnoty, w imię miłości do Chrystusa, do Kościoła, umieć postawić tamę. To, co właśnie Stary Testament nakazywał. Grzeszniku, jeżeli obnosisz się z tym grzechem, to tylko po to, żeby innych nie zarażać. Ale grzech jest bardzo jasno nazwany. Trąd jest bardzo jasno nazwany. I robię to, żeby ciebie chronić.
Istnieją pewne struktury zła, struktury społeczne, w które czasami się wikłamy. My odziedziczyliśmy to naprawdę jeszcze po zaborach pewnie, a komuna to jeszcze tylko dotłukła mocniej. Ten nasz system łapownictwa, załatwiania, kolesiostwa, że to się nic u nas nie zmieniło. Są pewne struktury, wchodzisz w pewne struktury i nie możesz robić inaczej w pewnym sensie. Pamiętam takie zdarzenie. Kobietka pracowała w sklepie. Gdzieś tam tu nie doważyła, tam nadważyła. Tu gdzieś tam parę groszy nie miała wydać i tak dalej. I wszystkie tak samo robiły. Coś tam się ucinało. I w pewnym momencie doszło to jej do głowy, że przecież to jest kradzież. I powiedziała, dosyć, już więcej tak nie będę robić. Dwie pozostałe poczuły się dotknięte. Jak to? Przecież tak się zawsze robiło. Przecież tak trzeba. Jak ty przestaniesz kraść, no ci nie mówię o kraść, ty przestaniesz tak robić, to wyjdzie, że my jesteśmy gorsze. No to doniosły na szefa, na swoją koleżankę i tamten ją zwolnił z pracy. Pod jakimś pozorem, pretekstem. Tak, prawda też musi mieć swoją cenę, oczywiście, ale my nie możemy wchodzić w pewne praktyki i mówić, że jest wszystko w porządku. Bo my dlatego nie zmieniamy tego naszego kraju, nie zmieniamy tego naszego kościoła. Zobaczcie, co się dzieje. Już o tym może za dużo w kościele się gada, ale o tej całej pedofilii. Grzech ukryty. Bez względu, czy robiony przez człowieka w sutannie, czy bez sutanny, ukryty, to wszystko gdzieś się kotłuje, to wszystko później wraca z nie wiadomo jaką mocną siłą. Ale właśnie to jest wtedy, kiedy ten moment niezastopowania tego grzechu, nie nazwania go po imieniu, nie zmierzenia się z nim, tak jak właśnie ten trędowaty jest w stanie, był zobowiązany w imię miłości wspólnoty powiedzieć nie, tak nie można, nie idź tą drogą, to jest grzech, to jest trąd. Robię to, bo Cię kocham. Mówię Ci o tym, bo Cię kocham. Jeżeli nie będziemy kochać tego narodu, nie będziemy kochać tego Kościoła, to naprawdę to wszystko będzie dla nas obojętne. To wcześniej czy później obudzimy się bez tego narodu, bez tego Kościoła, bez siebie nawzajem. Jeżeli dziecko kochasz, to reagujesz, kiedy widzisz, jak ono idzie w złym kierunku. A czy jeżeli widzisz swego współbrata, swoją współsiostrę, z którą jesteś w kościele na mszy świętej, jak idzie w złym kierunku, to odwracasz się plecami i mówisz, to nie moja sprawa?
Miało być dwie myśli, tuż to jedno, tuż to drugo, tak szybciutko, dwa słowa dosłownie. Także wymiar tego grzechu społecznego. A drugi wymiar to właśnie ten grzech, który tak powoli toczy człowieka. Pamiętam takie zdarzenie, kiedyś jeden z misjonarzy, który pracował już dawne lata na misjach świętych, gdzieś wśród trędowatych, dzień w dzień posługiwał, nie znał się na trądzie, ale wydawało mu się, że już wszystko jest w porządku, ale pewnego dnia dotknął gdzieś gorącej kuchni i nie poczuł gorąca. Jego ręce już były zainfekowane trądem, było brak czucia. Wydaje się, że grzech też tak działa w naszym życiu. Po trochu. Jeszcze żyjemy. Jeszcze funkcjonujemy. Ale on gdzieś po trochu zabiera nam takie wewnętrzne czucie, taką wewnętrzną, można powiedzieć, jasność obrazu, jasność patrzenia, jasność postrzegania rzeczywistości. To, co Jezus powiedział w Ewangelii, byłeś wierny w małych rzeczach, nad wieloma cię postawię. Chodzi też o to, żebyśmy umieli patrzeć na te drobnostki. Myślę, że jak tu jesteśmy wszyscy, tu nikt nie popełnia nie wiadomo jakich grzechów, jakichś nie wiadomo jak ciężkich grzechów, zbrodni. Ale diabeł to jest cwana bestia. Małe, maleństwo, drobiazg, drobinka. Często przy okazji spowiedzi świętej daje takie porównanie obrazu stworzonego z moza- jako mozaika. Piękny obraz z małych kamyczków. Jak weźmiesz taki kamyczek do ręki, co to taka pierdółka, co to jest? Wyrzucisz. Ale kiedy zaczynasz te małe kamyki do siebie przyklejać, nagle się z tego tworzy piękny obraz. I niech teraz zabraknie tych małych, że tak się wyraziłem, pierdółek, takich mal, malutkich cząstek zabrakło i nagle się okazuje, że obraz traci na całości. Gdzieś będziemy tracić naszą wiarę w drobnostkach. Brak modlitwy, niesystematyczna spowiedź, nie wiem, jakieś złe słowo, drobnostki. Nie od razu wielkie. I można z czasem zobaczyć, że człowiek przestaje czuć, przestaje właściwie postrzegać. Może akurat dobrze ten trędowaty nam się zjawił tak na samym początku tego Wielkiego Postu, bo zaraz już zaczniemy Wielki Post od Popielca. Może warto by było w tym kierunku pomyśleć, właśnie w tym wymiarze społecznym grzechu, w tym wymiarze drobnym grzechu, w kontekście naszych postanowień, które gdzieś już pewnie niedługo będziemy podejmować, żebyśmy wszyscy nie skończyli na tym, że pączków nie będziemy jedli. Amen.